Witam was, ja jestem Karwasz dziesięć, a to jest ostatnia część Zagrajmy w Reksio i Czarodzieje.
Kontynuuj grę. Broń się! Reksio sięgnął po różdżkę.
Walimy, walimy, walimy. To wcale nie wygląda epicko walić do niego snem. I...
Nie poddawaj się!
gini.
A, a niech cię! Przegrałem! Przegrałem z Reksiem!
I przegrałeś z Kretesem. W jakimś sensie oczywiście.
Jeden rzut oka wystarczył, by zrozumieć, że to właśnie stojąca w pomieszczeniu maszyna wysysa magię z krainy czarów.
Musimy ją jakoś zniszczyć.
Dobra. <laughs> Oczywiście czarodziejek leży pokonany. Jak zniszczyć? Tutaj jest jakiś taki otworek. Zgadnijcie, co tam mamy wrzucić.
Ten otwór sięga do samego wnętrza tego diabelstwa.
Reksio wyciągnął swoją różdżkę i po chwili wahania wcisnął ją w otwór.
Twoja różdżka!
Maszyna zamigotała, zabrzęczała i rozpadła się na milion części.
No, no prawie milion.
A zgromadzona w niej magia uleciała i powróciła do krainy czarów. Zaś ten, który tak potwornie mąci, znalazł się w niewłaściwym czasie, w niewłaściwym miejscu.
O, nie chciałbym być w tym samym czasie i miejscu, co on.
Dobra, i... Właściwie policzmy sobie teraz części, na które rozpadła się maszyna. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Ja, ja sobie zarobię. Wykonajmy ostatniego questa.
Reksio przyjrzał się szkatule. Żłobienia na jej wieku wydawały się podejrzanie znajome. Przypominały kształt jego własnej łapy. Reksio przyłożył łapę do wieka szkatuły. Pasowała idealnie.
To nie jest zbieg okoliczności.
Wewnątrz szkatuły znajdował się zwój papieru i zaginiona niebieska kość. Niebieska kość, dzięki której...
Możemy wrócić do domu.
Tak! Chwileczkę, też przepowiednie.
To, to, to wygląda na jakiś list. Tylko co to za dziwny alfabet?
Dobra.
Nie zastanawiając się długo, Reksio połknął niebieską kość.
Patrz, Reksiu, róg e, e, ekranu e, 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 za, zawinął się.
Narożnik się zagiął.
O Rajuśku, a co to? To, to chyba koniec.
I to faktycznie był koniec. Wystarczyło jeszcze tylko...
Zamknąć książkę! Kogucie, zamknij książkę!
A, a, o, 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 tak, oczywiście. Reksiu, Kretesie, wróciliście.
Dobrze cię widzieć, ty mój stary kapłonie.
Ho, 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 ho. Tyle szczęścia naraz.
No, chłopaki, budujcie mi z powrotem wajchadłowiec. Wracam na kuran do mojej Molly. Mój makaron pewnie już wykipiał.
Tak więc wszystko skończyło się dobrze. Magiczna moc uwolniona z machiny tego, który tak potwornie mącił, powróciła do krainy czarów.
No.
On sam zresztą też powrócił, ale w nowej, magicznie odmienionej formie.
Mm, hmm, hmm, hmm.
A Reksio został mianowany honorowym ósmym czarodziejem.
O, to, to też, i to, i to.
Wszyscy bardzo się cieszyli.
Pum, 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 pum. Rum, tum, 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 zyk, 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 ding, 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 ding.
Zaś Reksio i Kretes powrócili do domu. I już mogło się postronnemu widzowi wydawać, że nareszcie dzielny pies Reksio będzie mógł udać się na zasłużony odpoczynek, kiedy...
Nie jest dobrze. Ten list, co go, go, go znaleźliście, odczytałem go. To list z dalekiej przeszłości. Zawiera schemat budowy wehikułu czasu. Musimy nat, nat, natychmiast wziąć się do roboty. Los wszechświata jest w naszych rękach.
No nie wierzę. Molly mi tego nie daruje.
Co znajdowało się w tajemniczym liście? Czy Reksio i Kretes wyruszą w podróż w przeszłość? Czy Kretes uratuje swój makaron? Tego dowiecie się z czwartej części przygód Reksia. Reksio i wehikuł czasu.
Koniec? Tak, chyba koniec.
Makaron.
Makaron!
Makaron.
Makaron!
Nie mogę już przecież.
Heh.
Ile można czekać na ten makaron?
Skandal.
Skandal, Kretesie.
Skandal, a ponadto wstyd.
Eee, za co dają w telewizorze?
Reklamy dają.
Ble. O, nasza oferta.
Ej, to znam.
To my tam gdzieś jesteśmy w środku, nie? W którymś, w, w tym drugim chyba też.
W tym drugim jesteśmy, tak.
To jest całkiem niezłe.
Wszystkie są świetne.
Ładniej te pudełka tak ułożone ładnie są tam, na tym, na tym ekranie.
Estetyczne.
No, no, równo są ułożone.
Równo tak. Takie odstępy mają równe.
Tak schludne.
Jak to się szybko przewija, człowiek się przyjrzeć nie może.
To jest super.
Chyba kupię.
O, smokule!
Ja w to grałem, naprawdę niezłe.
Ciekawe, czy taka reklama na kogoś działa, na taka co leci na koniec przy wyjściu.
Na mnie, na mnie, na mnie to, na mnie działa.
Na mnie też działa.
A na mnie, na mnie bardziej.
No ja kupiłem już... Podczas tej rozmowy ja kupiłem już trzy.
Na mnie bardziej, bo ja mam po trzy, po trzy z każdego.
To są w ogóle wszystko dosyć fajne programy. No nie, no w sumie czego sobie taka reklama na koniec takiego programu całego.
No ostatecznie bardzo fajnie to wygląda.
No jak już w sumie jak musi być już, no to, to...
Z dwojga złego le, lepiej takie coś.
No ale zgrabnie, ładnie sklecona, zmontowana.
No i ten podkład, to tło takie to ładne jest pod tym, no.
Oto.
Bardzo ładne.
Szkoda, że białe.
Nie, w sepii trochę tak raczej.
A.
No dobra, gdzie ten makaron?
<laughs> Cześć. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Ojej, przysnąłem. Jak się skończyło?
Nachalną reklamą.
To straszne.
Niekoniecznie, reklama jest dźwignią handlu.
No dobra, a kto w końcu był tym złym?
Moja z Rafałkiem.
Wiedziałem.
A teraz, a teraz to ja mam pytanie. Czy ktoś mi może w końcu wytłumaczyć, kto porwał tego biednego Reksia i umieścił w pułapce?
Jak to kto? Ja.
Ja!